J P.
A, ba, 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 zrobiłem jej dobrze, a ona zrobiła mi squirt w mordę i nazwałem to holy water, holy water, holy o, o, o. Pierdolę, nie myję się, w ogóle znaczy nie myłem się dobę i pierdolę opinie, co mądre i co dobre, że nagrywam film ze trzy dni w jednej bluzie. Brudasy jebane śmierdzące. Sami się nie myjecie cały rok i siedzicie ujebanych w bluzach, koszulek od musztard, a piersi do pisania, wyzwania jesteście, wymyślania, wyśmiewania was, trzeba jebać was. Powinno się jebać, ale nie dirty talk, raczej sloppy talk, głąby talk. Wasz podcast na Spotify, głąby talk, głąby talk. Ej, a ja znowu wstałem i wybrałem przemoc. I woke up and chose violence. Dzięki muzie puszczają mi lejce. Autotune guy w twojej alejce, na twoim mieście, na twoim streetie. Ta-ta-ta. Byłem na takim etapie, że miałem samych znajomych, dealerów, ćpunów i dziwki. Teraz mam samych znajomych, dealerów, ćpunów i dziwki. I przyjaciółkę, co nigdy nie brała dragów nawet. Zioła nie paliła nigdy, nigdy. Ale że marihuana to przecież nie narkotyk, ja. Ja, cztery dwa zero smoker, cztery dwadzieścia smoker. A wczoraj, a wczoraj przelizałem się z sąsiadką jakieś tysiąc razy, tysiąc razy, tysiąc razy więcej. Ale najpierw zapytałem, paląc glow, pijąc wódeczkę, czy mogę cię pocałować, baby?
J P.
A ona nie wiem co odpowiedziała, bo następne wspomnienia to ja, ona i ściana. I moja ręka w jej majtkach. Prawie, no prawie w sumie. I było kurwa warto. Nocny patrol, nocny wieczór, mocny wieczór. Ale czy czułem od niej miłość albo żądanie? Nie wiem, może ma to ukrywane, wyuczone, a może nie, może nie. Wiem już na pewno, nie chcę się bać, tyle spraw, na które mam wyjebane nadal i chcę mieć wyjebane nadal, bo nie chcę się już więcej bać. Kurwa, nie chcę się już więcej bać. Kurwa, nie chcę się już więcej bać. Kurwa, nie chcę się już więcej bać. Wiem to na pewno.
J P.